Rozmowy na Zielonej Sofie przeniosły się w przestrzeń wirtualną. Ja parę razy próbowałem zaprosić na Zieloną Sofę do rozmowy Maję Włoszczowską. No i dzisiaj w tej wirtualnej formie wreszcie się udało. Witam cię serdecznie, Maju.
Cześć Adam. Słuchaj, właśnie widzisz, w wyniku pandemii okazuje się, że dużo łatwiej zrealizować spotkania na Zielonej Sofie, bo można je robić, czy nawet trzeba je robić wirtualnie, więc tak, to jest plus pandemii, bo mogę uczestniczyć w dużo większej ilości wydarzeń niż do tej pory.
No ale z drugiej strony masz ich tyle w kalendarzu, że ciężko się z tobą umówić, bo ciągle coś się dzieje.
Tak, to prawda, paradoksalnie wydawałoby się, że wszyscy mamy więcej czasu, a no, od początku tego lockdownu, od połowy marca, ten czas był tak intensywny, na początku różne telekonferencje, ponieważ jestem w komisjach zawodniczych UCI oraz Polskiego Komitetu Olimpijskiego, więc to całe zamieszanie z przeniesieniem igrzysk oczywiście wiązało się z wieloma telekonferencjami w tych komisjach. No potem oczywiście różne aktywności medialne, które no też są potrzebne, ponieważ chcę się zwrócić wszystkim moim sponsorom. Jeżeli nie mogę się ścigać, to chcę promować rowery w inny sposób. No a poza tym też widzę tą potrzebę, bo zgłaszają się do mnie kibice o wiele różnych porad, zwłaszcza oczywiście tych rowerowych, jaki rower kupić, gdzie pojechać, jak jeździć bezpiecznie. Więc jeżeli mogę pomóc i dzielić się tą wiedzą, to chętnie to robię, aczkolwiek przyznam, że już z wielką przyjemnością wrócę do tego reżimu treningowego, bo niestety w tych ostatnich tygodniach forma trochę poszła w dół, a czeka nas bardzo intensywna jesień, tak więc no, zdecydowanie trzeba wrócić do swoich głównych zadań teraz.
A powiedz mi, jakie to było uczucie, jak po całym tym lockdownie mogłaś wreszcie znowu wsiąść na rower. Rozmawiałem ostatnio z Wojtkiem Pszczolarskim, też doświadczonym zawodnikiem, który powiedział mi, wiesz co, chyba pierwszy raz od lat tak się stęskniłem za kolarstwem, tak się stęskniłem za rowerem i znowu mam motywację. Jak to u ciebie było?
Znaczy oczywiście po tym czasie, kiedy musieliśmy trenować w domu, no to wyjście na zewnątrz było no, absolutnie entuzjastycznym przeżyciem. Myślę, że wszyscy zawodowi kolarze podzielają moją opinię, że kolarstwo indoorowe nie jest niczym przyjemnym. Oczywiście Zwift sprawia, że ono staje się nieco przyjemniejsze, atrakcyjniejsze, ale no nic nie sprawia takiej przyjemności jak jazda na zewnątrz, ten przysłowiowy wiatr we włosach, no a w moim przypadku przede wszystkim jazda w terenie i możliwość pokonywania fajnych single tracków, bo <clears throat> zaraz jak się zaczęła pandemia, myślałam o tym, że no dobra, no trudno, <laughs> szkoda oczywiście formy, w której byłam, bo no przyznam, że miałam już takie życiowe rezultaty w końcówce marca, No ale miało najwyraźniej tak być, więc przynajmniej wykorzystam ten czas i pojeżdżę po ciekawych trasach w swojej okolicy, a tu najpierw miałam dwutygodniową taką własną kwarantannę po powrocie z Hiszpanii, później dwutygodniowa kwarantanna zarządzona przez rząd i wyszło, że cały miesiąc trzeba było kręcić w domu i to było przykre, zwłaszcza że kwiecień był piękny i te wszystkie trasy tak czekały i zachęcały do tego, żeby na nie trafić, więc cieszę się, że jest to w tej chwili możliwe. No i przede wszystkim w tej chwili cieszę się, że pogoda wreszcie też jest fajna, no bo ten maj nie był niestety przyjemny, a dla mnie jeszcze to jest niestety problem, ponieważ w takiej wątłej pogodzie często choruję, więc zaczęły się przyplątywać różne przeziębienia i no z tej życiowej formy tak naprawdę spadłam bardzo nisko i teraz znów będę musiała mozolnie nad nią pracować, no ale tak jak mówię, słońce już, mam nadzieję, zadomowiło się na dobre na naszym niebie. Trasy mam cały czas genialne, więc już powinno wszystko iść do przodu.
Ta maszyna, która za tobą stoi, to jest właśnie ta maszyna, na której trenujesz, na której jeździsz po tych single trackach?
Tak, to jest Kross Earth, czyli rower z pełną amortyzacją, jeszcze z opuszczaną sztycą, więc przyznam, że na jazdę w terenie jest absolutnie obłędny. Daje najwięcej frajdy, aczkolwiek bardzo często też jeżdżę na crossie level, czyli hardtailu, na którym planuję startować na igrzyskach w Tokio, w związku z czym staram się nie przyzwyczajać za bardzo do komfortu, który daje rower z pełną amortyzacją. I właśnie jeździć jak najwięcej na hardtailu, bo no, tamten rower jest z kolei lżejszy, więc na tych stromych podjazdach w Tokio myślę, że mi pomoże. No a z kolei zjazdy czekają nas bardzo karkołomne, więc warto ćwiczyć technikę właśnie na tym rowerze, na którym będę startować. Ale też dużo jeżdżę na szosie. Tereny mam wokół Jeleniej Góry fantastyczne, jest sporo dróg takich z mniejszym ruchem, czy nawet prawie że z zerowym, bo te oczywiście bardziej turystyczne drogi do Szklarskiej Poręby czy do Karpacza są w tej chwili, zwłaszcza w długi weekend, bardzo zatłoczone, ale mamy mnóstwo terenów, mnóstwo możliwości, żeby od tego dużego ruchu uciec, więc korzystam z tego.
Czy w tym kalendarzu imprez, co z twoją imprezą? Twoja impreza na kiedy przeniesiona?
W tej chwili właśnie dyskutujemy na ten temat, ponieważ no, pomijając ciasny kalendarz, jako że cały wrzesień i październik jest zajęty przez Puchary Świata, więc nie mamy możliwości zorganizowania imprezy we wrześniu i w październiku. W sierpniu mamy Mistrzostwa Polski i też trzeba na pewno przygotować mocny blok treningów do tego, aby przetrwać potem ten maraton dwumiesięczny. Natomiast drugą sprawą jest budżet, więc tutaj rozmawiamy z miastem, rozmawiamy ze sponsorami i mam nadzieję, że uda się go spiąć, ponieważ no wiadomo, że wszyscy Są w kryzysie też i ekonomicznym po całej pandemii, więc a impreza kategorii HC nie jest tanią imprezą. Natomiast mam nadzieję, że to się uda. Jeżeli się uda, no to odbędzie się ona w sierpniu.
Czyli powiedz mi, jak ten twój kalendarz w tej chwili wygląda? Kiedy się rozpoczyna dla ciebie sezon? Jak wyglądają teraz przygotowania? Czy już zaczęłaś to ostrzejsze przygotowania? Czy wchodzisz w ten cykl dopiero? Jak to wygląda?
Znaczy, trenuję cały czas, natomiast było to właśnie przeplatane przeziębieniami spowodowanymi pogodą. Natomiast no, w tej chwili już staram się wchodzić już w taki całkowity reżim treningowy z dużymi obciążeniami, tak aby móc przepracować te 6 tygodni powiedzmy tak naprawdę mocno i być gotowa do startów pod koniec lipca, z początkiem sierpnia. Tak jak mówiłam, w połowie sierpnia już mamy Mistrzostwa Polski, więc od Mistrzostw Polski to już tak naprawdę zostanie tylko odrobina czasu na taki szlif. Mam nadzieję, że uda mi się tam zmieścić jeszcze przynajmniej dwutygodniowe zgrupowanie wysokogórskie, bo góry zawsze mi dobrze służyły, zwłaszcza przed takim intensywnym maratonem, który nas czeka. No i wrzesień i październik zapowiadają się bardzo intensywnie. Zazwyczaj na początku października już kończymy sezon, czy w połowie września kończymy sezon, później już tylko chętni się ścigają. Natomiast teraz, no kto wie, czy nie będziemy ścigać się jeszcze w listopadzie, więc ten sezon będzie bardzo przeciągnięty i naprawdę trzeba się przygotować solidnie, bo nie będzie zupełnie miejsca na odpoczynek pomiędzy startami. W jeden weekend będziemy mieli nawet 2 Puchary Świata, czyli 4 starty, co spowoduje, że trzeba mieć wszystko dopracowane w każdym szczególe, aby organizmy poradziły sobie z tym, no i oczywiście, żeby osiągnąć jak najlepsze rezultaty. Jeżeli będą otwarte granice, bo to jest warunek do tego, aby zostały otwarte rankingi UCI, bo wiadomo, że UCI nie może uruchomić rankingów, dopóki któryś z krajów jest jeszcze zamknięty, ponieważ to by było wtedy nie fair w stosunku do tych zawodników z tego kraju. Natomiast zakładam, że właśnie z początkiem września już na pewno zostaną te rankingi otwarte, więc wszystkie te imprezy, które odbędą się na jesień, będą decydowały też i o rozstawieniu na starcie podczas Igrzysk Olimpijskich w Tokio, dlatego są bardzo ważne.
Bo z tymi igrzyskami to trochę się zrobiło teraz jak z maturą. Znów za rok matura, bo to tak. <laughs> A powiedz mi, masz już w głowie takie myśli, bo przecież mówiłaś o tym, że Tokio to będą twoje ostatnie igrzyska, czyli właściwie w tym momencie no teoretycznie już kończyłabyś karierę, a teraz masz taką myśl, że o, już za rok igrzyska, znów za rok igrzyska?
Prawdę powiedziawszy, bardziej patrzę na ten proces przygotowań, bo no, od 2-3 lat Postanowiłam spędzać zimę w ciepłym klimacie i to mi bardzo dobrze służyło, świetnie mi się to sprawdziło w zeszłym roku przed Cape Epic. W tym roku też bardzo sobie chwaliłam pobyt na Gran Canarii i później w okolicach Alicante. I no, z przyjemnością myślę o tej części sezonu w kolejnym roku. No a później tak naprawdę jak już kończymy te przygotowania, to wpadamy w wir startów i myślę, że nie obejrzymy się nawet, a już będzie Tokio. Natomiast nawet jak gdzieś pojawiały się u mnie myśli, czy kontynuować ten jeszcze jeden sezon, czy może już dobra machnąć ręką, dać sobie spokój, bo w zasadzie to co to zmienia. A w moim przypadku, kiedy byłam 4 razy na igrzyskach, no 3,5, bo Londynu nie możemy liczyć, no to tak naprawdę moje życie się jakoś znacząco nie zmieni, czy ja pojadę na te igrzyska, czy nie. Natomiast no jak sobie pomyślę, Igrzyska olimpijskie są po prostu tak magiczną imprezą, że niezależnie od tego, ile razy się było, to chce się w nich uczestniczyć jeszcze raz, a największą przyjemność z uczestniczenia ma się wtedy, kiedy przyjeżdża się w życiowej formie i walczy się o medale. Więc myślę, że te 20 kilka lat kariery zasługuje na to, aby zakończyć ją taką imprezą, więc tak, no cieszę się na te przyszłoroczne igrzyska. Mam nadzieję, że oczywiście dojdą do skutku. No i wierzę, że będą one wyjątkowe, no bo liczę na to, że cały świat będzie taki radosny, że wszystko wróciło do normy i możemy znów rywalizować i sport może jednoczyć ludzi. I mam nadzieję, że w takim właśnie duchu fair play i takiej radości te igrzyska się odbędą.
Myślisz, że gdybyś miała złoty medal olimpijski już na koncie, miałabyś taką samą motywację, czy wtedy byłoby o nią trudniej? A tak to złoto jeszcze ciągle pozostaje celem.
Nie ma to znaczenia dla mnie tak naprawdę. W Pekinie miałam srebro i można by było powiedzieć, że kolejne srebro w Rio nie będzie mnie cieszyło, no bo przecież już mam srebro, a cieszyło mnie nawet chyba bardziej niż ten medal z Pekinu. Chyba głównie dlatego, że no, zdobyłam to po tej przerwie w występach olimpijskich spowodowanej kontuzją w Londynie. Więc absolutnie to srebro smakowało wtedy jak złoto. I każde igrzyska są inne, mamy inną historię, inne rzeczy się dzieją po drodze, więc sądzę, że niezależnie od dorobku, jeżeli ktoś kocha sport, jest pasjonatem i cały czas ma radość z tego, co robi, to niezależnie od dorobku cały czas ma motywację. Przynajmniej tak jest w moim wypadku i życzę tego wszystkim.
No i swego czasu trenowałaś w Kolumbii. Ja też miałem niedawno przyjemność tam się przejechać na kilka dni, pojeździć tam na rowerze i rzeczywiście no raj to jest rowerowy. Powiedz mi, czy wybierasz się znowu w jakieś takie dalsze kierunki, czy zostaniesz jednak tutaj bliżej, jeśli chodzi o przygotowanie?
Bardzo chciałam powtórzyć ten schemat, który właśnie sprawił, że do Rio pojechałam w życiowej dyspozycji. Kolumbia mi wtedy niesamowicie dużo dała, bo nie tylko trasy, oczywiście wysokość, no bo ja tam spałam na wysokości 2,5 tysiąca metrów, a miałam doskonałe warunki do treningu, bo praktycznie codziennie mieliśmy słońce 23 stopnie, więc no, idealna pogoda. Ale też ludzie, jedzenie, absolutnie świeże owoce, warzywa. Zupełnie miałam wrażenie, że jest inna jakość jedzenia niż w Europie, a to przecież są składniki odżywcze, tak? Więc bardzo możliwe, że też i to mi pomogło. Natomiast niestety strefa czasowa w Kolumbii i strefa czasowa w Tokio się istotnie różnią, więc nie bardzo widzę możliwość, żeby bezpośrednio przed igrzyskami tam pojechać. Natomiast być może wpletę takie zgrupowanie przed sezonem, czyli w lutym, marcu, bo w sumie przed Rio byłam w Kolumbii 2 razy, właśnie najpierw, żeby sprawdzić wszystko. Byliśmy tam w lutym na 3 tygodnie i później przed samymi igrzyskami. I o ile w tym roku tego nie planowałam, tak na przyszły bardzo bym chciała, mam nadzieję, że to dojdzie do skutku, bo no, niesamowicie mile Kolumbię wspominam, co więcej, mam jeszcze kontakt z ludźmi, którzy mi tam na miejscu pomagali, z zawodnikami, więc chętnie tam wrócę, wierzę, że znów może mi to dodać dużo energii.
A jak planujesz samą operację Tokio? No bo ona pewnie już była zaplanowana na ten rok. Ile czasu wcześniej chciałaś polecieć? Jak chciałaś to zorganizować?
Tak, mieliśmy lecieć około 13 dni przed, też ze zgrupowania wysokogórskiego, ale no, wcześniej niż zazwyczaj po to, żeby móc tam zaaklimatyzować się do temperatury, bo uważam, że to będzie największe wyzwanie w Tokio. W lipcu tam zazwyczaj są kosmiczne <laughs> upały, 35 stopni, wielka wilgotność. Nasze zawody co prawda są nieco poza miastem, co jest plusem, no niemniej jednak i tak należy się spodziewać bardzo wysokiej temperatury i lepiej się do tego zaaklimatyzować. Nieraz mi się zdarzało w karierze, że na przykład byłam na zgrupowaniu wysokogórskim w Livigno, gdzie byłam w świetnej dyspozycji, wydawało mi się, że pojadę na Puchar Świata i wygram go bez najmniejszego problemu. To było w Val di Sole, a wyszło tak, że zjechałam na dół i okazało się, że na dole były właśnie tak wysokie temperatury, że mój organizm był w szoku i ja ledwo co w ogóle wyścig przejechałam, mimo iż w dyspozycji byłam dłużej, więc no tutaj nie bagatelizowałabym aklimatyzacji, uważam, że to jest klucz. Sprawdzałam różne miejsca na wysokości w Japonii, ale niestety no nie najlepiej to wygląda, jeżeli chodzi o infrastrukturę, możliwości treningowe, więc No z tego raczej nie skorzystamy, natomiast pewnie te kilka dni przed, czy te kilkanaście dni przed igrzyskami będziemy w innym miejscu, nie w samym miejscu startu, ponieważ ja nie lubię spędzać za dużo czasu, zwłaszcza w wiosce olimpijskiej, właśnie w okolicy wyścigu, no bo wtedy jednak trochę ta atmosfera igrzysk już bywa przytłaczająca, stresująca. Co prawda teraz będziemy startować na samym początku imprezy, zazwyczaj kolarstwo górskie zamykało Igrzyska olimpijskie, więc to będzie trochę inna sytuacja. No ale i tak zawsze miejsce też swoje robi. No a pamiętam przed Rio, no, wyścig Rafała Majki oglądałam i tam popychałam telewizor cały czas będąc w Kolumbii, więc tutaj z jednej strony mieliśmy te niesamowite już olimpijskie emocje, ale chwilę później byliśmy w zupełnie innym świecie kolumbijskim i właśnie zupełnie tego stresu olimpijskiego nie czułam, więc to było fantastyczne.
A powiedz mi jeszcze w takim razie, zareklamuj te trasy, o których mówiłaś, bo mówiłaś, że pytają cię cały czas ludzie, gdzie jeździć. Ty często opowiadasz o tych pięknych trasach w swojej okolicy, to zareklamuj je trochę, gdzie tam pojeździć.
Tak, wiesz co, ja się zastanawiam, czy ja je powinnam jeszcze reklamować, bo się strasznie tłoczno robi. <laughs> Naprawdę, ale to myślę, że i tak jeszcze nie jest źle. Pamiętam, w zeszłym roku byłam w Bielsko-Białej, to byłam pod wielkim wrażeniem, jak dużo rowerzystów może jednego dnia być na tych samych trasach, bo Bielsko też jest niesamowicie rozwinięte, to bardziej w kierunku enduro. No w Jeleniej Górze mamy około 70 kilometrów single tracków zbudowanych o różnym stopniu trudności. Godzinę od Jeleniej Góry, czy nawet nie, w Świeradowie kolejne single tracki, takie bardziej rodzinne, łagodne, ale też i mnóstwo fajnych, szutrowych, leśnych dróg, kamienistych szlaków, które te poniżej Karkonoskiego Parku Narodowego, ponieważ oczywiście w parkach narodowych już jeździć nie wolno, ale jest mimo to spory naprawdę wybór takich dzikich szlaków. No i oczywiście piękne szosy. Jak tylko otworzą granice z Czechami, to można wręcz duże takie epickie pętle, zahaczając o Czechy, poprowadzić. Tam też jest pięknie, więc no, jest w czym wybierać. No ja trenuję codziennie, czy niemal codziennie od ponad 20 lat. Owszem, może niewiele w domu, bo bardzo często na zgrupowaniach i na wyścigach jestem, natomiast no w tej chwili no, blisko 2 miesiące już ćwiczę tutaj i cały czas odkrywam nowe miejsca, więc jak mnie ludzie pytają, czy już się nie znudziłam, nie chcę gdzieś wyjechać, ja mówię, że kurczę, ale to jeszcze cały czas mam co odkrywać, więc zupełnie, zupełnie nie widzę takiej potrzeby. Natomiast wiele zakątków Polski ciekawe miejsca skrywa. I to nie tylko góry, ale tak samo na przykład Gdynia, Trójmiasto też potrafi zaskoczyć wzniesieniami, czy Mazury są przepiękne, bardziej na szosę oczywiście.
Choć między jeziorami zapewne i na rowerze górskim można pojeździć. Zresztą nasze Mistrzostwa Polski będą w tym roku w Mrągowie po raz kolejny, więc zapraszam na Górę Czterech Wiatrów w sierpniu. Wiem, że organizatorzy przygotowali nową trasę, więc pewnie będzie ciekawie.
Będziesz gotowa już wtedy?
W połowie sierpnia, jeżeli tylko nic się nie wydarzy, moje zdrowie będzie się trzymało, to spokojnie czasu na pewno mi wystarczy. To jest prawie 2 miesiące, więc myślę, że mogę być spokojna. Mam dobrego trenera, który czuwa nad programem. W tej chwili ze mną będzie jechał na zgrupowanie treningowe Krzysiek Zalewski, więc wirtuoz, bym powiedziała, <laughs> treningu. Więc jestem przekonana, że tak to wszystko ułoży, że będzie dobrze.
No to jeszcze Cię zapytam o jedną rzecz. Dużo więcej czasu potrzebujesz w tej chwili na regenerację niż kiedyś? No bo wiadomo, że organizm się zmienia. Zmienia się z jednej strony, myślę, że robi się bardziej wytrzymały, ale z drugiej strony trzeba więcej czasu na regenerację. Jak to w tej chwili wygląda w Twoim treningu?
Oj, zdecydowanie tak, zdecydowanie tak. Ja mogę osiągać życiowe rezultaty na Cape Epic, bo uważam, że byłam w zeszłym roku w życiowej formie. W tym roku miałam właśnie jak pod koniec marca zrobiłam test FTP, to miałam wręcz życiowe rezultaty, ale no niestety pomiędzy treningami tak naprawdę tylko leżę, śpię, odpoczywam. Bardzo często właśnie gdzieś po treningach mam stany podgorączkowe, organizm reaguje dziwnie na trening, więc potrzebuję bardzo dużo, bardzo dużo odpoczynku i dbać o taką higienę życia, oczywiście zdrowe jedzenie, sen przede wszystkim. Jak byłam młodsza, to kurczę, przepraszam, jakiś komar mi tutaj lata. Pamiętam, że studiowałam dziennie we Wrocławiu, na Politechnice Wrocławskiej, bardzo trudnym kierunku matematyka finansowa i ubezpieczeniowa. Trenowałam regularnie, codziennie, potrafiłam sobie między zajęciami gdzieś tam okno 4-godzinne wyszarpać, pojechać na trening i wrócić na zajęcia i jeszcze trzeźwo myśleć na tych zajęciach. To w ogóle jakieś dla mnie niewiarygodne, że to było możliwe. I jeszcze 2 razy w tygodniu na przykład odwiedzić Warszawę w wizycie w studiu telewizyjnym, więc nie wiem, jak ja to wtedy robiłam, no ale ewidentnie widzę, że organizm młodszy się dużo szybciej regeneruje i dużo, dużo więcej jest w stanie znieść takich różnych rzeczy, bo niekoniecznie samego treningu. No taka kolej rzeczy. Cieszę się, że cały czas pomimo tego ci starsi zawodnicy mogą osiągać takie same rezultaty jak i młodzież, a nawet czasem lepsze. Tu przykładem najlepszym jest Gunn-Rita Dahle, która skończyła karierę 2 lata temu, ale w roku, kiedy kończyła karierę, wygrała jeszcze zawody Pucharu Świata i to było w wieku 45 lat, więc no to jest niesamowite, zresztą to mi się też bardzo podoba w kolarstwie górskim, że właśnie na podium stoją zawodniczki, które dzieli czasami nawet ponad 20 lat, to jest no pokolenie i niesamowite. Ja się czasami dziwnie czuję na starcie, zwłaszcza na polskich imprezach, kiedy dziewczyny mi mówią per pani. Mówię, kurczę, no ja nie jestem pani. <laughs> No ale no już prawda jest taka, że no 37 lat w tym roku będzie, więc je rozumiem i cieszę się, że mają szacunek. No ale to jest piękne właśnie, że to jest sport i dla młodych, i dla doświadczonych, tak, nie mówmy starszych. I możemy rywalizować na równi. Co więcej, kolarstwo górskie jest tak urozmaicone, że wymaga wielu umiejętności, bo jednak jest to dyscyplina wytrzymałościowa, czyli tutaj ci starsi zawodnicy mają teoretycznie przewagę, ale z drugiej strony, zwłaszcza po ostatnich zmianach, te trasy są coraz bardziej dynamiczne, więc potrzeba dużej siły na takie krótkie zrywy, potrzeba szybkości, no i do tego oczywiście technika jazdy, a nad tym wszystkim opanowanie, głowa, wiara w siebie i wszystko, co z tym związane. Więc ten miks powoduje, że właśnie mamy absolutną mieszankę zawodników o różnych sylwetkach, różnych temperamentach, różnych umiejętnościach, a potrafią czasem iść łeb w łeb. Jak najlepszym przykładem była zawsze rywalizacja Nino Schurtera i Juliana Absalona. Oni mieli zupełnie inne style jazdy, a kończyli wyścigi sprintem na metę. Więc no to jest piękne i też za to uwielbiam kolarstwo górskie.
Maju, ja Ci życzę przede wszystkim zdrowia, a po drugie, żebyś się cieszyła tym, co robisz, niezależnie od tego, jakie będą te wyniki, bo wiadomo, że to jest sport i różnie to może być, ale chyba ta świadomość, że po prostu jest się dobrze przygotowanym, że dało się z siebie wszystko, to jest to najważniejsze.
Dzięki. Znaczy, oczywiście jest dużo większa przyjemność wtedy, kiedy się wygrywa, kiedy noga się kręci, ale w tym roku już zaczęłam od zwycięstwa. Mam nadzieję, że ze zwycięstwem skończę i tego się trzymajmy.
Do tego Ci życzę, Maju. Trzymaj się, trzymaj się mocno i no, ja myślę, że przed igrzyskami jeszcze będzie okazja porozmawiać, ale gdzieś tam o tych igrzyskach już chyba, no ja przynajmniej gdzieś tam je w głowie już mam.
Na pewno.
Myślę, że Ty też będziesz coraz bardziej czuła, że one się zbliżają.
Na pewno. Na razie faktem jest, że one są takie trochę wirtualne, bo jednak jest cały czas niepewność dotycząca tego, co dalej, gdzie dalej potoczy się cała pandemia, jakie będą decyzje rządów, ale no wierzę w to, że już tutaj nic nas nie zaskoczy i wszystkie imprezy tegoroczne się odbędą, a przede wszystkim Tokio.
Bardzo Ci serdecznie dziękuję, Maju.
Dziękuję. Dzięki.